Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy wszystkich serdecznie. Jesteśmy tuż przed obozami. Pamiętajcie, że tematyka Gwiezdnych Rycerzy. W związku z tym, że pojawiło się kilka pytań, no to odpowiemy na nie teraz, a jak pojawią się następne, przysyłajcie śmiało, będziemy starali się na wszystkie odpowiedzieć. Odpowiedzieć. Kiedy i o której godzinie jest przyjazd? Więc zapraszamy wszystkich serdecznie. Dojazd jest własny, tak jak żeśmy informowali telefonicznie. Przyjazd dzieci przewidujemy między dwunastą a czternastą. I trzymamy się tych godzin, bo na piętnastą mamy obiad, a chcemy wcześniej zadbać o przyjęcie dzieci do domków i o higienę. Kolejne pytanie, które nam się urodziło. Ile? Więc wszystkich dzieciaczków będzie dwadzieścia pięć. Będziemy mieli też czterech instruktorów, którzy będą dbali o pomoc przy przyjęciu i wszelkiego rodzaju zabezpieczeniach, żebyśmy byli bezpieczni.
I następne pytanie, które się pojawiło, to a propos obiadu wydawane. Oczywiście obiady będą wydawane w turach. Tury będą grupowo. Dana grupa będzie tylko w, w, na, na jadalni, więc i po każdej tejż grupie, po każdej turze stołówka jest dezynfekowana i wchodzi kolejna tura. Żeby, żeby zachować oczywiście czystość na sali.
Kolejne pytanie to, jak będziemy... Otóż przy każdym domku będziemy mieli takie dozowniczki. Albo sensei będzie chodził i psikał, albo każdy będzie zobligowany przed wejściem i wyjściem z domku dezynfekować się. Ale na ośrodku będzie kilka punktów dezynfekcyjnych, więc będzie można w każdym momencie zdezynfekować ręce.
Domki, domki mają być, też było kolejne pytanie a propos czystości domków. Oczywiście czystość domków będzie zachowywana, a dodatkowo jeszcze obsługa ośrodka ma dwa razy dziennie dezynfekować poręcze i wejścia do domków, klamki, poręcze i inne elementy, które są najczęściej używane. I to ta część, że tak powiem, która dotyczy ośrodka, nasz tutaj Osoby, które są na terenie ośrodka do tego przygotowane, będą tym się zajmowały.
I tak dalej. Jest nas tylko dwadzieścia pięć, więc swobodnie zrobimy dwie lub trzy takie podgrupy. Jest nas czterech instruktorów. Będziemy prowadzić zajęcia w mniejszych grupach. Około osiem do dziesięciu osób.
Zgodnie z wymaganiami M E N, kąpieliska mają być wydzielone, więc my też zrobimy pewną część kąpieliska, która będzie wydzielona dla naszej grupy, gdzie będziemy sobie spokojnie i bezpiecznie zażywali kąpieli pod okiem naszych właśnie czterech instruktorów. No i oczywiście też jak zawsze jadą z nami też rodzice, którzy też nas zawsze wspomagają i będą też pomagać w tak naprawdę bezpiecznym wypoczynku i bezpiecznym kąpaniu się, tak, i zabawach w wodzie.
Dokładnie, a dodatkowo weźmiemy taką biało-czerwoną taśmę i dla naszych dzieci wygrodzimy sobie i zadbamy osobiście. Ja z nim o to, żeby było bezpiecznie. Jak zawsze w ośrodku Bajka na miejscu mamy pielęgniarkę, więc wszelkie katarki, wszelkie zapytania o zadrapanie czy też komarek na pewno będzie skonsultowane z pielęgniarką, więc jesteśmy tam bezpieczni.
I wszystko skrupulatnie zapisane w kajecikach i potwierdzone u pielęgniarki.
Tak, pielęgniarka prowadzi taki zeszyt i każ-, każde zgłoszenie, każde zdarzenie jest rejestrowane. To mamy z doświadczenia z zeszłego roku, jak mieliśmy ugryzienie komarem.
Eee, domków. Domki w bajce są sześcioosobowe. W tym roku na, ze względu na takie wymagania, a nie inne, domki, w domkach będzie przebywało pięć osób, nie sześcioosobowe, więc będzie, będzie w nich pięć osób przebywało w danych domkach. One są podzielone na dwie strefy, więc w tych strefach będzie podział trzy i dwie osoby, e, które razem będą w tym domku.
Ośrodek. Słuchajcie, i tutaj ja mam smuteczek, bo mieliśmy bardzo fajnie przygotowane trzy wycieczki. Nie będę mówił jakie, żebyśmy teraz już nie pogłębiali tego smutku, ale Wytyczne są takie, że lepiej nie wychodzić z ośrodka. Zakazu nie ma, ale lepiej nie wychodzić. Więc my wypuścimy się ewentualnie do lasu wokół ośrodka, bo jest bardzo, zaraz za bramą mamy las. Wypuścimy się naokoło jeziora. Będziemy unikali po prostu większych skupisk.
Po jeziorze.
Tak, żeby...
Kajaczkami popływamy. Ach, to nie w tą stronę miało być, to w tą.
Więc Paweł pomylił wiosełek z mieczykiem.
Eee, Sensei Artur, Sensei Paweł, Sensei Marcin i instruktor nasz Przemek. Dodatkowo, dodatkowo... Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Cięcie to musi być wykonane. Dodatkowo, e, jak już wcześniej wspomniałem, mamy również ze sobą e, kilkoro rodziców, którzy będą nas wspomagali. <laughs> Jedziesz.
Słuchajcie, do tego lasu jak będziemy wychodzili, albo na te wycieczki naokoło jeziora, my mamy trochę preparatów, też bierzemy, ale wyposażcie dzieci w jakiś, no nie narzucam firmy, preparat psik psik na komarki, na inne żyjątka w lesie, dobra?
I kleszcz.
Bo chcemy być bezpieczni, więc przed każdym wyjściem do lasu jeszcze się yy, obsikamy dezodorantem, a to tym, a to tamtym, ale jakiś tam psikacz na komarki poproszę dołączyć do wyposażenia dzieci.
E, dodatkowa informacja, która jest też również wymogiem e, M E N. Konieczność zapakowania dla swoich dzieci maseczek. No może niekoniecznie na oczy, pewnie na oczy byłoby też dobrze, żeby mogli spokojnie spać po tym męczącym dniu, ale myślę, że spać będą spokojnie. Maseczki na każdy dzień mają być wyposażeniem w waszych, w, w, tym, w torbach i walizkach dzieci oraz rękawiczki na każdy dzień. Czyli jeden woreczek, gdzie mamy dziewięć par rękawic albo jednorazowe maseczki, które są w pogotowiu. One nie muszą być używane codziennie, one mają być, być zapakowane. Ale oczywiście też, jeżeli nie będą zapakowane, my jakiś tam część rzeczy zakupimy i będziemy mieli też e, przy sobie.
Czyli my mamy maseczki, my mamy rękawiczki i wy macie maseczki i rękawiczki. Jak będzie za dużo, to przywiozą z powrotem. Pytanie było.
To jest yy, jeden z wyjazdów, na którym można zdać egzamin. Więc w związku z tym, że zostajemy na ośrodku w większości, będzie więcej treningów, co też da Wam możliwość zdawania egzaminów.
Dom, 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 dom.
Będzie sensei Marcin, będzie sensei Paweł, sensei Artur. Jeżeli ktoś czegoś nie pamięta, chcemy sobie przypomnieć, pytajcie. Na obozie jesteśmy po to dla Was, żebyśmy się przygotowali do egzaminu. Znamy Was z wcześniejszych treningów, ale była mała przerwa, więc będziemy pomagać Wam na treningach. Więc na obozie na koniec egzamin będzie.
I na koniec e, oczywiście informacja dotycząca, e, no właśnie tutaj wspomniałem egzaminu, więc pamiętajcie, żeby jeżeli, jeżeli ktoś ma ochotę odebrać dziecko dzień wcześniej, bo takie pytania też padały, to proszę nie przyjeżdżać za wcześnie, bo przeważnie jest egzamin po obiedzie, więc w granicach godziny piętnasta, siedemnasta, raczej w tych godzinach przyjeżdżać, jeżeli ktoś ma ochotę dzień wcześniej, bo w tych godzinach będzie się odbywał egzamin. Przypominamy, że e, zgodnie z wymaganiami i z przepisami M E N e, zakaz jest wejścia na teren ośrodka rodziców. Rodzice będą e, czekali przed bramą i będą, e, my dzieci będziemy podprowadzali pod bramę. Więc zawsze taka informacja wcześniej, telefonicznie do nas i przygotujemy dziecko razem z dyplomami, już z informacją o egzaminie skończonym i e, w ten sposób będziemy przekazywali dziecko, oczywiście z potwierdzeniem, z podpisem, że dziecko oddajemy jak zwykle w całości zdrowe i szczęśliwe po obozie. Dziękujemy bardzo, pożegnanie, dzięki Wam bardzo, do zobaczenia i uwaga! Ha!